Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy kolejny dzień października. Zbliżamy się tak naprawdę do końcówki tych vlogów. Ja sobie uświadomiłam przed chwilą, że został właściwie tydzień do końca miesiąca. Powiem Wam szczerze, że to nagrywanie codziennych vlogów było jak takie trochę odliczanie, znaczy jest dalej jak takie odliczanie i <laughs> ten miesiąc naprawdę zleciał niesamowicie szybko. I nawet pomyślałam, że będzie mi trochę smutno, jak te vlogi się skończą, bo nagrywa mi się je bardzo przyjemnie. Nie ukrywam, że jest to pewnego rodzaju presja, którą sobie <laughs> sama nałożyłam zresztą, że chcę nagrywać codziennie. I myślę, że nie chcę już nakładać sobie takiej presji w najbliższym czasie, ale na pewno to pozwoliło mi się tak rozruszać i sprawiło, że te filmy będą po prostu na pewno częstsze i będę jeszcze bardziej regularna. My dzisiaj, słuchajcie, tak naprawdę gnijemy w domu, <laughs> dosłownie. Ja mam na sobie dresy i chillujemy dzisiaj w domu. Julianka też ma wygodny dresik i co? Na zewnątrz leje, więc absolutnie nigdzie się nie ruszamy, tym bardziej, że ja jeszcze nie jestem zdrowa. Myślałam o jakimś spacerze, no ale pogoda pokrzyżowała plany. Zygmunt jest po przeciwnej stronie aparatu.
Ja jestem dzisiaj operatorem statywu.
I pomyślałam na początku tego vloga, że Zygmunt zza kamery wybierze 2 albo 3 pytania, które zadaliście mi na Instagramie. Ja specjalnie nie patrzyłam w ogóle na te pytania, więc jestem ciekawa, co wybierze. Planuję też za niedługo nagrać takie Q&A może, ale jakoś tak, nie wiem, naszła mnie ochota na odpowiedzenie na coś. Także Zygmunt, dobra, dajesz pierwsze.
Pytanie wybrane brzmi: co sądzisz o twórcach, podejrzewam, że chodzi tutaj o dziewczyny, które zakładają OnlyFansa?
Nie miałam nigdy takiego pytania od Was. Ciekawe pytanie.
I drugie pytanie, kiedy pojawi się twój?
<laughs> Nie, to wiem, że to dodałeś ty sam z siebie. Ja nigdy na OnlyFansa nawet nie weszłam. Nie wiem, jak ta strona w ogóle wygląda, jak mam być szczera. Wiem tylko z opowieści, no bo są takie twórczynie, powiedzmy, w internecie, które mówią o tym wprost, że mają te OnlyFansy i na podstawie tego, jak one o tym opowiadały, no to wiem, jakie tam są treści.
Nie no, wiesz co to jest OnlyFans po prostu, nie?
Ja wiem, co to jest OnlyFans, ale nigdy tam fizycznie nie byłam. Ja nawet nie wiem, jak to wygląda. Czy to jest na zasadzie, że za subskrypcję, tak?
No tak, no to działa na Nie, no ale wiem jak to działa, przecież nie żyję pod kamieniem.
Się kupuje. A co byłeś? <laughs> Żartuję. Że kupujesz subskrypcję i ktoś może mieć tam swoje, znaczy daje ci swoje fotki różne takie, tak?
No ale próbki za darmo masz? Nie wiem.
No właśnie też nie wiem. Ale nieważne. Chodzi głównie o to, że są tam publikowane zdjęcia w jakimś pewnie w bieliźnie, w negliżu, też różne na pewno mocniejsze rzeczy, niektórzy nawet przecież filmy dla dorosłych.
To nie jest po prostu pornografia?
Nie, bo OnlyFans to też na przykład może być z OnlyFans, że tylko dla fanów. I ja słyszałam, że też są...
To ja też mógłbym założyć?
No teoretycznie tak, ale ja słyszałam, że są na przykład twórcy za granicą, którzy swoje zwierzęta na przykład dają, ale takie normalne fotki. Ze zwierzętami na przykład swoje, albo gdzieś tam z wycieczek i tak dalej. I ludzie dodatkowo płacą im za to, żeby to oglądać. No ale mówimy tutaj o takich...
A to nie jest Patronite bardziej?
Nie, to jest też Only, bo na OnlyFansa możesz wrzucać co chcesz chyba. Tylko że to się tak utarło, że tam są treści właśnie dla dorosłych, nie? Więc zakładając, że o to chodzi, to ja osobiście bym czegoś takiego nigdy nie zrobiła, nie wyobrażam sobie tego w ogóle. I nie wiem też za bardzo, co kieruje takimi dziewczynami, które zakładają OnlyFansa i jakby sprzedają tą swoją nagość i tak dalej. Nie wiem, dla mnie to jest dziwne. Tym bardziej, że to są młode osoby, które jeszcze mają przed sobą całe życie i wiecie, no teraz może to dla nich jest okej, bo zarabiają na tym kupę pieniędzy, bo ja słyszałam, że na OnlyFansie naprawdę da się kupę kasy zarobić. Ale na przykład za 10-15 lat, nie wiem, będą miały swoje dzieci, swoje rodziny i nie wiem, no mogą żałować tego, że w ogóle robiły coś takiego w przeszłości. Ale jakbym miała powiedzieć, co ja uważam, ja absolutnie nie popieram, ale szczerze, w ogóle chyba nawet nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Bardziej się trochę gdzieś tam z tego śmiałam, jak ktoś wspominał o OnlyFansie. Także taka byłaby moja odpowiedź. Okej, drugie pytanie. Masz jakieś wybrane już?
Tak, drugie pytanie, które jest dość ciekawe. Ja na nie znam odpowiedź, ale wy może nie znacie. Czy chciałabyś się kiedyś przeprowadzić za granicę, bo kiedyś coś wspominałaś we vlogu o tym.
Okej. Tak, ale nie na stałe. Ja ogólnie, i tutaj chyba współdzielę to marzenie z Zygmuntem, chciałabym pomieszkać za granicą przez pół roku, przez rok, przez jakąś określoną ilość czasu, ale finalnie chciałabym mieszkać w Polsce, tak na stałe. Jakbyście mnie zapytali, gdzie widzę siebie, moją rodzinę, gdzie chcę, żeby moje dzieci dorastały i tak kształciły się i tak dalej, to jednak wybiorę Polskę, ale bardzo bym chciała pomieszkać za granicą i mam nadzieję, że nam się to uda, bo nawet nie to, że takie są plany, ale jak tylko będzie taka możliwość, to na pewno z niej skorzystamy.
Ale możesz rozwinąć to pytanie. Odpowiedź a raczej, bo ja mogę rozwinąć pytanie, ty możesz rozwinąć odpowiedź.
No.
Jakie są miejsca, w których chciałabyś zamieszkać? Nie wymieniaj 10, ale 2, 3.
Okej. No ja właśnie, to Zygmunt wie, że ja jestem taka bardzo elastyczna i ja bym mogła mieszkać dla przygody nawet w Czechach. <laughs> Serio. Ale...
<laughs> 15 kilometrów dalej, nie? No fajnie.
No, dla przygody.
Tam 50.
Ale jakbym już faktycznie miała wskazać jakieś takie miejsca, to byłaby to chyba... Mogę trzy wskazać, cztery?
No możesz.
No w Stanach mogłabym, 100 lat. Chciałabym pomieszkać w Stanach na pewno. Nie będę tutaj mówiła, w jakim konkretnie stanie, bo Stany są w ogóle przesuper w większości i mogłabym w różnych miejscach mieszkać. Chciałabym pomieszkać w Australii, ale w bezpiecznym jakimś miejscu i to tak może na innych kontynentach, a w Europie chciałabym, mogłabym, nawet nie, że chciała, pomieszkać we Włoszech na jakiejś takiej fajnej nadmorskiej miejscowości, albo ostatnio też mówiłam Zygmuntowi o Portugalii i tutaj już mam na myśli konkretnie albo gdzieś koło Lizbony, albo na przykład taka miejscowość koło Faro. Nigdy tam, w ogóle ja nigdy w Portugalii nie byłam i nie wiem czemu, wydaje mi się, że to mogłaby być fajna przygoda i jest to na tyle daleko od Polski, ale jednak wciąż Europa. A tak od razu może powiem, że z miejsc, gdzie w ogóle nie chciałabym i kompletnie mnie nie ciągnie, to Ameryka Południowa. Chciałabym kiedyś ją zobaczyć, ale absolutnie nie chciałabym tam mieszkać ze względu na to, że jest niebezpieczna. A absolutnie nie ciągnie mnie do Azji. I to jest może kontrowersyjne, bo z kimkolwiek rozmawiam i w ogóle w internecie, jak ktokolwiek się wypowiada, to mówi, że Azja, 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 po prostu największe marzenie, żeby tam polecieć. Mnie w ogóle nie ciągnie w tamte strony. Kompletnie. Nawet nie mam potrzeby ich odwiedzenia. A ty, Zygmunt? Masz jakieś takie miejsce, gdzie chciałbyś zamieszkać?
Fajnie by było w Australii, tak jak powiedziałaś, bo jest to zupełnie no, inny kontynent, zupełnie, zupełnie inaczej. Wydaje się tam fantastycznie. Geograficznie są fajnie ułożeni, są za tą linią, gdzie są zupełnie po prostu inne zwierzęta, prawda? Zupełnie inna biologia niż u nas. Bardzo, a czy bardzo, no takim małym moim marzeniem jest mieszkanie w Afryce przez chwilę. W południowej Afryce, w RPA na przykład, czy gdzieś tam w okolicach Zimbabwe. No teraz jest tam dość niebezpiecznie, ale może się to kiedyś zmieni, może się Cape Town, Johannesburg, takie miasta.
O Cape Town mówiłeś chyba. Mhm. Ja bym mogła pomieszkać w Afryce i ja powiedziałam Zygmuntowi kiedyś, że możemy mieszkać gdziekolwiek za granicą, ale musi być tam bezpiecznie. To jest dla mnie teraz, zwłaszcza odkąd jest Julianka, taki warunek, który absolutnie musi zostać spełniony. Okej, dwa pytania już były. Myślę, że wystarczy, tym bardziej, że trochę rozwinęliśmy nasze odpowiedzi. Właśnie miały być moje, a wyszły nasze. A teraz pokażę Wam, co Zygmunt wymyślił, bo jestem tym mocno zaskoczona. Widziałam to już na TikToku, ale nie przywiązywałam jakoś wagi, bo ja nie kumam takich klimatów. Już Wam pokazuję. Pokaż, Zygmunt, co wymyśliłeś?
Okej, nie podoba mi się to, że Kasia mówi, że oglądała coś na TikToku, bo w dzisiejszych czasach mówi się, że czytałem gdzieś.
No tak, przepraszam.
Zawsze jak słyszycie, że Zygmunt mówi, że czytałem coś, to znaczy, że widziałem to na Instagramie.
A ja mówię inaczej. Koleżanka mi powiedziała.
Tak, koleżanka mi powiedziała.
<laughs> Zawsze to jest ciekawostka, tak.
To Kasia mówi, tak.
Zawsze jak głupio mi jest powiedzieć, że coś znam z TikToka, to mówię komuś, no to znajoma mi <laughs> mówiła.
Dobra. Bierze się takie igły, to są sosnowe. Ja dla świętego spokoju obetnę sobie te końcówki i zalewamy je wodą z cukrem i ponoć wychodzi przepyszny gazowany napój, taki naturalny.
Pokaż to. A oni tego nie robili w butelce?
W butelce, a my zrobimy w słoiku.
A, myślałam, że w talerzu chcesz zrobić.
Zobaczymy, co wyjdzie, bo ja lubię takie eksperymenty. Kasia może nie do końca jest fanem, ale zawsze potem można znaleźć coś ciekawego. I jak się na przykład znajdziemy w dziczy, bo będziemy uciekali przed kimś, to będziemy mogli sobie Sprite'a zrobić przynajmniej. Ja to jeszcze opłuczę.
Myślisz, że to wyjdzie jak Sprite?
No.
Mhm. Możecie napisać, czy znacie i czy próbowaliście. Ja nie wierzę absolutnie w to, że to będzie ten. Dobra.
Nie sądzę, że Kasi to będzie smakowało, bo Kasi smakują tylko takie chemiczne rzeczy.
<laughs> Tak, nie obrażaj mnie.
Takie im więcej jest chemii, im więcej jest E, tym bardziej to smakuje.
Czekaj, bo przepraszam.
Dobra, bierzemy sobie tak. Jak zrobię jedno i będzie dobre, to będziemy żałować. A jak nie będzie dobre, to i tak powiem, że jest dobre i wypiję całe.
Mhm.
Poza tym mamy akurat 4 słoiki.
4.
No igieł zebrałem tyle. Ja nie wiem, czy jakie to ma być mocne.
On tam miał dużo tego na filmiku.
Myślisz?
Mhm. Myślę, że szczerze to 2 powinieneś zrobić.
Nie no, aż tyle to nie, to zrobię 3.
No. I ile to się trzyma w tych słoikach?
Z 3 dni.
Mhm. No to wrócimy z update'em <laughs> za 3 dni we vlogu.
Wiesz, ja nie mam pojęcia, co robię, po prostu ja tak sobie <laughs> lubię poeksperymentować. Teraz bierzemy nasz cukier i przyznam wam, że w końcu mamy cukier, a nie cukier puder, bo się cukier zwykły skończył. Damy po 2 łyżeczki.
Ile tych łyżeczek się daje?
Nie, ja daję 2.
Aha.
Według mojej ekspertyzy.
To ile chcesz. Ale on tam nie dawał cukru, tylko w syrop jakiś, nie?
On dał syrop klonowy, bo mi akurat miał zrobiony przez siebie.
Okej, okej.
No dobra, teraz woda.
Zobaczymy, zobaczymy. Tam stoi pićku dla mnie. <laughs> Elektrolity.
Tak, Kasia potrzebuje elek.
Chemiczne, kolorowe. Nie no, żartuję, tak serio, to też nie piję takich rzeczy, raczej wodę, ale teraz przy chorobie jakoś woda mi w ogóle nie wchodzi.
Nie, my bardzo dużo akurat wody pijemy. Właśnie zastanawialiśmy się nad takim systemem uzdatniania wody, ale to przyjdzie na to czas jeszcze. Na razie nie mamy na to pomysłu.
No i co? Mamy kolejny dzień. Zaczął się weekend, jest sobota i ten vlog ma wjechać dzisiaj, więc ja naprawdę jadę już na ostatnich oparach, jeśli chodzi o czas, o organizację, o pracę, a choroby pokrzyżowały nam po prostu plany. Plan był taki, żeby jeszcze w październiku, właśnie w ten weekend, który teraz jest, nagrać trochę takiego typowo jesiennego kontentu. Chciałam, słuchajcie, pojechać na farmę dyniową w końcu. Chciałam pojechać jeszcze takie jedno miejsce. Może jeszcze tam pojedziemy w listopadzie, więc nie mówię gdzie. Ale po prostu miejsce, które też bardzo kojarzy się z jesienią.
No i tak, ja jeszcze nie jestem w pełni zdrowa. Julianka niby jest okej, ale obserwujemy ją. A Zygmunt również się trochę zaraził i też nie ma siły się dzisiaj nigdzie ruszać. Więc co, a poza tym nawet byśmy nie pojechali ze względu na mnie, no bo też nie chcę nikogo zarażać po drodze <laughs> w jakichś tam sklepach i tak dalej. Więc weekend zapowiada się bardzo kiepsko. A ja mam tutaj wielkie pudło. Tam jest jeszcze więcej pudeł. I w końcu zamierzam teraz powystawiać te rzeczy dziecięce Julianki. Bo jest tego całkiem sporo. Ja nawet sobie już, słuchajcie, posegregowałam to w zestawie, już Wam pokażę. To jest tylko jakaś tam mała część, ale chcę Wam pokazać, że ja to sobie posegregowałam w takie jakby zestawy. Jeszcze tu body muszę dołożyć, jakieś sweterki. Ale tutaj są ogólnie rzeczy, których Julianka albo wcale nie miała na sobie <laughs> nawet, albo dosłownie raz, tak jak ten komplecik. Uwielbiałam go. Świąteczny. Dołożyłam teraz do niego takie buciki i on jeszcze w zestawie ma kokardkę. Mega uroczy. No i miała go założonego raz po prostu na zeszłoroczne święta. Może komuś teraz się przyda. Tak samo jak ta świąteczna sukieneczka z Milulove. To jest w ogóle super, bo to jest taki rompers jeansowy. Strasznie mi się to podobało. Pomyślałam, że z takimi bucikami a la kowbojki, takie dziecięce, mogę to zostawić. No nie wiem, zapraszam Was na Vinted, może akurat coś Wam się spodoba i będzie pasowało na Wasze dziecko, może skorzystacie i kupicie. Mi zależy po prostu, żeby się tych rzeczy pozbyć, bo zalega mi to pod biurkiem w kartonach, nie mam w tym momencie już absolutnie na to żadnego miejsca, więc liczę na to, że szybko się to sprzeda, a jak się nie sprzeda, to albo to po prostu oddam, albo spakujemy do jakiegoś worka próżniowego i zaniesiemy na strych i jednak będzie czekało. Dlaczego nie zostawiam rzeczy dla kolejnego dziecka? Może Was to zastanawia, bo przecież z jednej strony mówię tutaj, że będziemy pewnie planowali kolejne dziecko, a z drugiej strony pozbywamy się właśnie ubranek, głównie ubranek i jakichś tam pojedynczych rzeczy. Dlaczego, skąd taka decyzja? Przede wszystkim ilość rzeczy, którą posiadała od początku Julianka, jeśli chodzi o ubranka, była niesamowicie olbrzymia. Ona ponad połowy rzeczy, myślę, spokojnie nie wychodziła, zwłaszcza na samym początku. Później już było trochę inaczej, teraz też jest inaczej, bo ona jest często przebierana, no wiadomo, takie dzieci w takim <laughs> wieku się brudzą, czy to jedzeniem, czy podczas zabawy. No więc te ubranka są cały czas w użyciu. No i przede wszystkim te rozmiary też już starczają na troszkę dłużej. Ale te początkowe rozmiary 56, 62, 68, już może mniej, ale i tak, no to naprawdę ta ilość była niesamowita. I teraz już też nauczona doświadczeniem, przy kolejnym dziecku na pewno nie miałabym takiej ilości rzeczy. A druga sprawa też jest taka, i to jest taka może kontrowersyjna rzecz, niektórzy się z tym zgodzą, niektórzy się nie zgodzą. Kiedyś ogólnie było to normalne, że rodzeństwo chodziło w ubraniach po siostrze i tak dalej. Ja tak chyba nie miałam, ale to wynikało z tego, że mam siostrę starszą o 9 lat, więc myślę, że moi rodzice na pewno nie zachowywali tych rzeczy dla mnie.
Natomiast jeżeli jest taka mała różnica, no to najczęściej te ubranka po prostu przechodzą. Czy jest w tym coś złego? Nie, ale z drugiej strony ja rozmawiałam z kilkoma dziewczynami, które mają starsze siostry. I często te dziewczyny nie wspominają tego jako coś fajnego, że chodziły w tych rzeczach, że miały zawsze te ubrania w pewien sposób narzucone, że wszystko było kupowane powiedzmy tej starszej siostrze, a ta młodsza już dostawała raz na jakiś czas tylko, no bo przecież większość rzeczy była po starszej siostrze. Wiem, że to tak mówię bardziej na przyszłość, bo taki bobas przecież nie ma świadomości, co nosi i czy jego siostra, czy tam brat nosił to wcześniej, czy nie. Ale właśnie w związku z tymi historiami, o których Wam teraz powiedziałam, to chciałabym tego uniknąć i ja sobie kiedyś już obiecałam, że jak będę miała więcej dzieci, to będę się starała, żeby nie chodziły w ubraniach po sobie. Oczywiście, jakieś takie rzeczy fajniejsze, o tak jak na przykład zostawiamy tego Engela, kombinezon z wełny merino, albo zostawimy pewnie jakiś kombinezon na zimę, bo to są takie rzeczy porządne, które faktycznie mogą przetrwać lata i ja sama, słuchajcie, dla Julianki mam kombinezon, który jest od jej kuzynki, która ma w tym momencie już, nie wiem, 9 chyba lat, więc on przetrwał dużo. Ale rzeczy jak jakieś budziaki, sukienki, podkoszulki, takie rzeczy, które bardziej się zużywają, no to wolałabym, żeby to kolejne dziecko, nawet jeżeli to będzie dziewczynka, miało nowe. I jeszcze jeden aspekt, który mi tutaj przychodzi do głowy, jest taki, że dla mnie w ogóle jak pojawia się dziecko, jak oczekujemy na dziecko i organizujemy tą wyprawkę, to chcę sobie zostawić przyjemność skupowania tych ubranek dla kolejnego dziecka. Przede wszystkim nie wiemy, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka, więc w tym momencie zostawianie wszystkiego po dziewczynce nie jest dla mnie jakieś mądre i rozsądne, no bo na przykład może to być chłopczyk teoretycznie, a jeżeli to będzie dziewczynka, to z miłą chęcią kupię wszystko od nowa, bodziaki, śpioszki, sukieneczki, tym bardziej, że wiem teraz już, że to nie będzie taka ilość, jaką dostała Julianka, bo po prostu, wiecie, no nie miałam wcześniej doświadczenia, nie wiedziałam, co się przydaje, co nie, dużo też rzeczy dostałam. Także teraz już chyba tą kwestię bardziej wyjaśniłam, bo co jakiś czas dostawałam takie pytania, jak wspominałam właśnie o Vinted, że sprzedaję coś po Juliance, to pytaliście, że ale dlaczego przecież zostaw dla kolejnego dziecka? Część rzeczy zostawiamy, ale część rzeczy uważamy, że jest to zbędne. Zostawiliśmy też na przykład łóżeczko mobilne, bujaczek, faktycznie zapakowaliśmy je ładnie, czeka na strychu, mam nadzieję, że się przyda w przyszłości. Pewnie będziemy też zostawiali łóżeczko, przewijak, tego typu rzeczy, ale jednak takie rzeczy bardziej nazwałabym osobiste ubranka, jakiś ręcznik na przykład.
Wiem, że część i tak będzie innego zdania i ja absolutnie tutaj z tym nie dyskutuję, bo każdy ma jakieś tam swoje podejście. Oczywiście to też zależy od sytuacji finansowej, ekonomicznej, także to są jeszcze rzeczy poboczne. I żeby nie było, chcę też podkreślić, jeżeli ktoś używa tej samej wyprawki na kolejne dziecko i potem nawet na jeszcze dwójkę innych dzieci, bo taką ma sytuację, to jest zupełnie coś innego i ja tego absolutnie nie krytykuję, żeby nie było. Mówię po prostu, jakie jest moje zdanie w tym temacie, a że ja i tak kupuję większość ciuszków w second handach, ewentualnie na Vinted, to zorganizowanie tych ubranek nie będzie w przyszłości problemem, a sprawi mi ogrom przyjemności. Przez okno, bo przez okno, ale pokażę Wam taki look na ten nasz jesienny ogród. Niesamowicie jesiennie się zrobiło, dzisiaj też jest słonecznie, chociaż to jest złudne, <laughs> bo jest mega zimno na polu, ale jest to taka wizualnie piękna, złota jesień. Naprawdę jest mi smutno, że jestem chora i muszę siedzieć w domu tak naprawdę. Znaczy nie, że muszę, mogłabym wyjść na zewnątrz, ale szczerze chyba nie mam siły, tym bardziej, że ten kaszel jest jeszcze tak duszący i męczący. Wolę to wysiedzieć w domu zdecydowanie.
Hey, Blue, nice to see you. You know I need you. We went to a cobbler to get new kicks. Ah, he showed.